Przede wszystkim zacznijmy od tego, że e, ludzie, którzy podejmują decyzję o tym, żeby ruszyć i nielegalnie szturmować granicę, oni są odpowiedzialni. Oni są odpowiedzialni za, e, za to, na jaką sytuację siebie i swoją rodzinę narażają.
Bo chcą złamać prawo.
W zdecydowanej większości są to W zdecydowanej większości są to młodzi mężczyźni, ale jeżeli tam pojawiają się kobiety czy, czy dzieci, to to są ludzie nieodpowiedzialni, którzy sami narażają siebie na takie straszne rzeczy.
Może nie wszyscy mają świadomość tego, ale tak się dzieje.
I to są, powiedzmy sobie szczerze, w większości imigranci ekonomiczni i nie żadni uchodźcy. To jest bardzo istotne, bo uchodźca jest, może uciec ze swojego kraju, szukać bezpiecznego schronienia w kraju obok. A tutaj mamy do czynienia, nie zapominajmy o tym, bo mam wrażenie, że zapominamy, ze zorganizowaną przez, przez Moskwę i, i Białoruś, zorganizowaną akcję, która jest presją na polską, na Pols- na Polskę, na polską granicę, na to, żeby wiązać polskie, polskie służby czy polskie wojsko dużym wysiłkiem.
O, dokładnie tak.
I nie zapominajmy o tym, bo tutaj też w kółko jest mantrowanie o prawach człowieka. Nie zapominajmy o, o naszych rodzinach, o naszych dzieciach, o tym, że nasze bezpieczeństwo w pierwszej kolejności powinno przejmować polskich polityków. W świat powinien iść tylko, powinna iść tylko jedna informacja, że polskiej granicy nielegalnie się nie przekroczy.
I bardzo długo Krzysztof Tuduj.
To jest informacja, która powinna ochronić tych biednych czasem ludzi, którzy podejmują nieodpowiedzialne decyzje.
Dokładnie tak.
I tylko i wyłącznie taka informacja powinna z Polski wychodzić, a nie różne tam zachęty i atakowanie polskich służb czy, czy ludzi, którzy strzegą z narażeniem życia, jak wiadomo, polskiej granicy. Co jest bardzo ważne, to to, że nie może być mowy ani teraz, ani w ogóle, i to podkreślam, w ogóle w stosunku do tych wypowiedzi, które padły, o obecności polskich wojsk na Ukrainie, dlatego że polskim interesem narodowym jest, jest to, żebyśmy nie ryzykowali własnym wojskiem w sytuacji, w której Polska przecież strzeże granicy z obwodem kaliningradzkim, który jest niemieckim garnizonem, strzeże granicy, jak tutaj rozmawialiśmy, w sposób z dużym wysiłkiem polsko-białoruskiej. I mówiąc krótko, żaden sojusz, czy, czy NATO, czy w ramach współpracy z państwami europejskimi, czy w ramach U E, czy, czy, czy również po prostu w ramach współpracy europejskiej, bo przecież Wielka Brytania też w tym odgrywa rolę. Nie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby da- dawać więcej. Niech inne państwa, jeżeli już taka koncepcja się pojawi, wystawiają swoje kontyngenty. Ale i tu jest trzecia rzecz.
Ostatnie zdanie.
To trzecia rzecz. Panie redaktorze, proszę dać mi też powiedzieć. E, trzecia rzecz. E, to jest nierealne w mojej opinii.
Mianowicie po stronie ukraińskiej osiemset dziewięćset tysięcy żołnierzy, po stronie rosyjskiej milion, milion sto. Tak wygląda granica obecnie, tysiąc kilometrów frontu. Niewiarygodne ilości wojska trzeba byłoby tam ściągnąć, żeby stanowiły, stanowiły strefę buforową. To jest po prostu nierealne.
Nawet trzy tysiące siedemset, jak, jak, jak się liczy, prawda, między tej granicy rozjemczej, której trzeba by strzec między Rosją a Ukrainą.
Nie, to, to dziesiątki tysięcy, dziesiątki tysięcy żołnierzy by tego, by tego nie wytrzymało. To jest ryzyko eskalacji, to jest ryzyko wciągnięcia w konflikt zbrojny kolejnych państw. Przede wszystkim powinniśmy dbać o to, żeby nie wybuchła z tego trzecia wojna światowa, a strony, no, które walczą, niestety muszą, muszą dojść do, do, do konkluzji.